Cześć, witam Was, Karol z Tokado z tej strony. Tak szybko przez warsztat przejdę Wam i pokażę Wam taką ciekawą realizację, co mamy akurat na Niemcy. <clears throat> I robimy szafki, które będą miały takie uchwyty i takie korpusy, które się schodzą po czterdzieści pięć stopni. Zaraz Wam, zaraz Wam pokażę już na, na szafce, tak mniej więcej, bo jesteśmy w trakcie, więc to nie jest wszystko po, pomontowane. Jak będzie finalnie, to jakieś zdjęcia zrobię do tego materiału. Jeszcze tak patrzę tutaj, to jest tak poza, zabezpieczane, jak to przychodzi od nas, od lakierni, pod kątem czterdzieści pięć stopni wszystko. Mamy tutaj e, formatki, które zostały podcięte, przyfrazowane pod kątem czterdzieści pięć stopni. To są czterdzieści pięć stopni, ale część konstrukcyjna i, i część uchwytowa jakby. Konstrukcyjna jest po to, żeby szafki, gdzie się schodzi bok do boku, były, e, były po prostu bardziej ostre. A uchwyty, no, żeby po prostu nie narażały, nie narażone były na uszkodzenie, są bardziej takie tępawe, o coś, coś takiego, nie? O. Ale teraz poszukam tutaj projektu, Wam pokażę, o co chodzi. No, znalazłem ten projekt, tak to będzie wyglądało. Mamy dwie szafki wiszące i reszta jest stojących szafek. Do, na samym żadnych nóżek nie będzie, tam będą tylko regulowane tutaj mufy yy, wstawione i nic więcej. I teraz tak, to wszystko, to, to, to co tu widzicie dookoła, czyli w dół wchodzące, to jest wszystko łączenie na czterdzieści pięć stopni. Tak samo te szafki, one wiszą w odstępie od siebie. O, one mają też konstrukcję zewnętrzną, lakierowaną, e, też e, jakby pod czterdzieści pięć stopni łączoną. Fronty tak samo są po czterdzieści pięć stopni dookoła, tutaj w tej, w tej chwili. I tak samo korpus od tej strony, cofnę Wam, tutaj też, czyli ta krawędź korpusu, ta krawędź i ta krawędź ma zacięcie czterdzieści pięć stopni. Otwieranie będzie na, na Tipona. Tutaj zastosowaliśmy, to też ciekawe, dlatego Wam to pokazuję. O, dalej sobie pójdziemy. Mamy tak, jeden segment to są dwie szuflady i drugi segment to są dwie szafki, znaczy to jest jedna szafka z dwoma frontami otwieranymi na zasadzie barku i tam będą sprzęty R T V. Tu jest też szuflada na, na, na Tipona. I teraz tak, te dwa fronty, one mają za sobą dwie szuflady, czyli klikamy sobie tutaj, tutaj, obojętnie gdzie i szuflada nam wyskakuje. I tutaj jest ciekawostka, my akurat do tej realizacji zastosowaliśmy szuflady Hetisia. Tam specyfikacja, jak one się nazywają, to Wam podam w opisie pod filmem albo we filmie, jak po prostu będę miał czas, to wstawię nazwę w tym momencie, jak to o tym opowiadam. A zaraz Was tam zaprowadzę do szafki i powiem, o co chodzi. To są już elementy Tu są opisane elementy, to akurat robione według, według na, na programie Pro sto. To wszystko, co, co dostaje jakby brat na produkcję, to jest wszystko z programu Pro sto akurat robione. No i tutaj jest, tutaj jest pokazane, czyli mamy kastę korpusową zrobioną w środku z płyty meblowej. To akurat jest w tym wypadku wszystko z białej, biel alpejska z Kronospanu, a dookoła wszystko jest łączone właśnie tymi frontami lakierowanymi, tak? Tymi podciętymi pod czterdzieści pięć stopni. I no, na tą chwilę wychodzi to mega fajnie. Finalnie to zobaczycie. A tutaj mam to, dobra. Korzystamy z tego systemu tutaj Hettisia do korpusów, do, do szuflad, które robimy z płyty, czy tych, tych tak zwanych kast po prostu z płyty zrobimy je. A do synchronizacji wykorzystujemy taki system ich tutaj o Inchotec Atira z takim, takimi dingsami, nie wiem jak to się nazywa fachowo, ale zaraz sobie przejdziemy i Wam wytłumaczę, o co tu chodzi. Tak Wam szybko przez projekt przejadę. Tak, tu jest napisane, że tipon, tipon, szuflada tipon, na którą stronę się otwiera. Tu są gniazdka w ścianie, tak, czyli akurat gniazdka przypadają, tak robiliśmy, żeby przypadały nam w tą przestrzeń górnej szafki, znaczy tej stojącej szafki, ale górnego frontu. Do góry przez wszystkie szafki idzie jeden, o, jak te szafki widzieliście wcześniej, tu jest jeden segment, drugi segment, ta cała góra łączy się pod czterdzieści pięć stopni tutaj i tam na samym końcu, więc to też jakby yy, trudność wykonania tego jest jeszcze większa. Czy to ja to będę miał to? To chyba nie jest to jeszcze. Dobra, ja Was zaprowadzę tam tutaj, za chwileczkę będziecie widzieli, jak to w szufladzie wygląda. I teraz widzicie, jak tu się będzie schodziła ta szpara tej, tego najdłuższego elementu, który przychodzi na tych dolnych szafkach. To jest, tu jest, to jest jeszcze nieskręcone, tak? Nie wiem, czy to będzie widać. To jeszcze będzie dosunięte, to się zmniejszy ta szpara, ale ona naprawdę, może na filmie trochę inaczej widać, ale jest mini, minimalna. Więc bardzo fajnie się to zeszło. Tu będziemy mieć troszeczkę miejsca, żeby... Nie wiem, czy tu widać, czy tu jest dosyć... Jesteśmy teraz u nas tam, gdzie jest piła formatowa, więc tu jest bajzel. I proszę nie zwracać na to uwagę, bo tutaj naprawdę jest jak jest. I teraz tak, mamy taki, taki system właśnie tej, tego Hettisia, że w każdym miejscu, gdzie naciśniemy, po prostu naciśniemy czy w tym narożniku, czy tu, czy tu, czy tu, te dwie szuflady nam jednocześnie na pewno wyjadą. Ja to widziałem na targach, na stoisku Hettisia i to mi się bardzo spodobało. Blum niestety nie ma tego tak opanowanego i to nie działa tak w Blumie dobrze jak tutaj. Dlatego zdecydowaliśmy się po prostu na ten system. O, o to po prostu nam wyskakuje wszystko.
I teraz powinienem to wszystko w... zrobimy sobie tak i nam wyskoczą wszystkie. O. I to dopiero, dopiero w zasadzie Wam pokażę jeszcze, jak to działa, jak będą fronty za, zamontowane. Jak te fronty będą zamontowane, to wtedy będziecie wiedzieć, o co chodzi i będziecie wiedzieć, czy to w ogóle stosować u siebie, czy tam w jakichś waszych realizacjach, czy nie. I teraz tak, zaraz Wam zaprowadzę do szafek wiszących dwóch, bo tam jest też ciekawa sprawa, jak myśmy to wy- wykonali. Zaraz się widzimy przy szafkach wiszących. A tutaj mamy szafkę wiszącą. Tak ona będzie wyglądała. Czyli to wszystko jest, to wszystko jest lakier matowy dookoła. Wszystko jest lakier, wszystko jest lakier, dookoła lakier. Miejsce na, mamy na tipona, żeby wcisnąć, wycisnąć, tak, wy, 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 wydusić, znaczy się tam otworzyć. I teraz tak, tutaj e, ci pewnie co robią już dłuższy czas mebelki, to wiedzą, jakie tu zawiasy pójdą. Dla tych, co nie wiedzą, do takich elementów e, nadają się zawiasy sto pięćdziesiąt pięć stopni. Bardzo, bardzo niedoceniane zawiasy, ale te zawiasy ratują nieraz sytuację i bardzo są wygodne, jeżeli chodzi o takie nietypowe rzeczy. One mają mnóstwo zastosowań, o których dużo ludzi nie wie. Możemy je stosować tak, możemy je stosować na podwójny, na podwójny bok, gdzie nieraz po prostu, jak zauważyłem, nie, niektórzy wykonawcy nie wiedzą o takim zastosowaniu, a, a po prostu i te meble potem jak gdzieś tam oglądam, wymieniamy to meble albo, albo robimy nową kuchnię zamiast starej, no to, no to jest tam jakaś kombinacja zamiast zastosowania tego zawiasu właśnie sto pięćdziesiąt pięć stopni, bo on tą sytuację nam rozwiązuje. On będzie za-, działał na zasadzie, że te fronty wszystkie dookoła są też po czterdzieści pięć stopni, ładnie nam się powinno tutaj licować. Ja mm, zrobiłem tutaj przestrzeń trzy milimetry, z lewej trzy milimetry, z góry trzy i od dołu trzy milimetry. Po wciśnięciu powinno się ta płaszczyzna licować z frontem. Czy tak będzie, to też dla mnie jest teraz, to się wyjaśni, bo tak naprawdę to jest prototyp, który pierwszy raz robimy. Więc to też dla Was jest, znaczy dla nas to było takie duże ryzyko, czy to wyjdzie, czy nie wyjdzie. No. Po przestudiowaniu tych wszystkich dokumentacji odnośnie no, zastosowania tych zawiasów i, i, i w ogóle tutaj z lakiernikiem się dogadywaniu, no to powinno wszystko być ok, ale to właśnie się teraz okazuje i jesteśmy w trakcie składania. Dokręcę Wam końcówkę, jak będę już miał fronty zamontowane i pokażę Wam, czy to działa. Na tą chwilę wszystko, dzięki, hej. Ok, mamy tutaj już złożoną tą szafkę, mamy już front nałożony. Tak to wyszło. Szpary nie wiem, czy widzicie. Zrobię jakieś zbliżenie. O. I to jest szpara wystarczająca, żeby tutaj otworzyć, nie z tej strony.
Zawiasy sto pięćdziesiąt pięć stopni. Z zerowym uskokiem tutaj jest motylek, normalnie standardowy motylek, nie musicie tutaj nic robić. Takim newralgicznym miejscem to jest to miejsce tutaj. Ale tutaj nic nie przeszkadza, więc, więc jest wszystko ok. No. Bardzo fajnie to wyszło. Żeby zamknąć, no to też dociskamy, więc ta szpara to jest po prostu taka, jaka musi być. No. Oczywiście większa może być też, nie? Ale to jest minimalna szpara, która wyszła, nie? Teraz przejdziemy do, do szafki, którą, do z szufladami. Szafka z szufladami. No tu mamy szufladkę podwójną. To na tym, na tym systemie Hettisha, co Wam pokazywałem, tu mamy zacięcia o czterdzieści pięć, czterdzieści pięć. Tu jest na równo. Tu się schodzą fronty i to jest wszystko też na czterdzieści pięć, nie? I na tip-on. Też jest minimalna szpara, która po prostu tutaj jest potrzebna. Zobaczymy, czy to działa po otwarciu tutaj. No widzicie, że tutaj nie za bardzo ten hettiszowski działa. Myślałem, że to będzie lepiej działało, że otworzymy w każdym miejscu, ale raczej będziemy się musieli pilnować. Dobrze, że chociaż załapują po prostu jednocześnie, że nie ma problemu. Ale to, że w różnych miejscach, o, zamykamy tu, no to tak średnio działa, bo widzicie, że tutaj już nie domyka, nie? Także jakbyście chcieli z tego systemu skorzystać, to jest ok, tylko że nie działa po kliknięciu w każdym miejscu, tylko tu. I tutaj poprawnie działa. I zamykamy na środku i to będzie funkcjonować. Dół tak samo. I tutaj mamy na zasadzie barku, bo tutaj inwestor będzie miał sprzęt A G D i tu jest na zasadzie barku, czyli jest na tiponie. I tutaj wiadomo, też muszą być zawiasy sto pięćdziesiąt pięć stopni, żeby odejść od tej krawędzi. Te wszystkie śrubki to tam będą zak- zakryte, więc to, na to nie patrzcie. No i tutaj też, nie?
No to takie szybkie wideo dla Was mam, jeżeli będziecie mieć taką realizację. O, tak się zeszły tutaj jakby narożniki konstrukcyjne. Mamy dwie poprawki lakiernicze, gdzieś tam wyszło, że jest y, przez lakiernika niedorobione. Zaraz może Wam wrócę się do tamtej szafki, bo to przy tamtej szafce to było, to Wam pokażę, o co chodzi. A tak reszta jest elegancko, fajnie porobiona. Bardzo ładnie to wyszło. Kolory takie nietypowe. Praktycznie tak. Ten kolor jest inny, ten jest inny, ten jest inny. Na tych wiszących jest dookoła boki są białe, a front jest taki. Wrócimy się do tamtej, Wam pokażę, co tam jest nie, niedoróbką. O, tutaj zobaczcie sobie. Mamy taki bubel. Nie wiem, czy to się uda mi. Hmm, nie wiem. No jest takie coś i to jest po prostu twarde. Jest polakierowane normalnie przez lakiernika i tak zostawione. No to też ja też nie rozumiem, dlaczego to tak. Czy to wiadomo, że to pójdzie do, do poprawki. No i gdzieś jakiś odprysk był na jednym froncie. Nie na froncie, tylko na korpusie. A już teraz nie dojdę do... Czy to było chyba tutaj. Takie są, o, widzicie? Trzy odpryski. Oprócz tego praktycznie wszystko jest ideał. Wszystko w macie. Dobra, do, do miłego. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że się komuś to przydało, że skorzystacie z tej wiedzy. Jeżeli będziecie mieć taką samą podobną realizację, nie bójcie się. Tylko tutaj akurat dużą rolę ma to, czy im lakiernik robił już to kiedyś, czy producent frontów takie coś już realizował, bo to trzeba umieć zrobić <clears throat> i wiedzieć jak. Te fronty zawsze, znaczy ja bym tutaj sugerował Wam trzy milimetry pomniejszać tu po prostu od krawędzi. Jeżeli Wam korpus wychodzi na przykład na pięćdziesiąt, tak, to o trzy milimetry odejmujecie z jednej strony i trzy milimetry z drugiej strony. Wtedy po naciśnięciu mamy miejsce na tipon, tak? Bo tam mamy miejsce, żeby się to schowało. Bo tu tak naprawdę tipon jest w tym miejscu i tutaj trzeba to nacisnąć. I wszystko działa, nie? O. No a tak to jest, to jest, to jest, nie jest jakaś tam trudna robota. Ten front, już wam chyba pokazywałem, dookoła jest po prostu pofrezowany. Dookoła. Na czterdzieści pięć stopni. <clears throat> I to jedzie na Niemcy. No to jeszcze raz, trzymajcie się. Jak, jak tam wam się podobało, to z chęcią tam, no, po prostu bym was poprosił o jakieś tam dobre komentarze, czy jakąś konstruktywną krytykę, jakiegoś lajka. Pozdrawiam, Karol.
So baby, don't lose control. I focused on you, baby. Lately you've been in my aim. I've been reaching out for you and still that's so far away. Looking through the smoke in the mirror.